Tutaj, jeżeli ktoś ma ewa- od Ewangelii zaczynamy, tu są Ewangelie, uwaga, tu zaczynamy. Zbyszek, tu zaczynamy, Ewangelie się tu ustawiają i lecimy w tą stronę.
Losowo wzięte, więc brakuje niektórych, ale jak tu po kolei.
Ja jestem przywiązana do tego mikrofonu, więc ustawcie się i teraz słuchajcie.
Trzymajcie na, na poziomie piersi mniej więcej.
Ustawcie się w kolejności występowania ksiąg. Czy tam się wszystko zgadza? Czy Ewangelie są tam, gdzie mają być? Czy listy są we właściwej kolejności?
Tak jest. No sprawdzamy. Ewangelia Marka, Łukasza zgadza się.
Sprawdzamy, dziewczyny, chłopaki.
Dzieje zgadza się. Rzymian, pierwszy Koryn, drugi, Kolosan, Efezjan.
To na opak, dobra, przekładamy się dziewczyny, super.
Tak, Efezjan, Kolosan, Tymek, Tymoteusz, Hebrajczyków, pierwszy Piotr, pierwszy Jana, trzecia Jana, Judy, objawienie.
Zgadza się, brawo, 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 brawo.
Brawo!
Dziękuję wam bardzo.
Słuchajcie, to były niektóre księgi, bo nie mamy czasu, ale po kolei ułożyć bez brakującymi, no to jest trudno.
Tym ja się
Dziękuję za wysiłek bardzo.
Słuchajcie, bardzo wam dziękujemy i ja wam tutaj dużo rozdałam. My na przykład zaczynamy od prostych ćwiczeń. Dzieciaki poznawały po kolei Ewangelię. To tylko te Ewangelie losowały, ustawiały się we właściwej kolejności. To nie musi być od razu aż tyle ksiąg, ale im macie dzieci starsze, tym bardziej można coś takiego. Następny pomysł. Stary czy Nowy Testament. Zobaczcie, czy go rozumiecie. Myślę, że bez problemu. Taka torebeczka z wymieszanymi wszystkimi księgami i Starego Testamentu, i Nowego Testamentu leci sobie w takt muzyki, w kółko. Dzieciaki są usadzone w kółku. Na środku mamy dwie torebki, Stary, Nowy Testament. Wujek Zbyszek przestaje grać i wtedy wszyscy muszą podejść, po kolei podchodzą i na oczach grupy wpuszczają do odpowiedniej torebki kartkę, albo do Starego, albo do Nowego Testamentu. To jest takie proste bardzo ćwiczenie. Łapiecie, o co chodzi? Jasne, że łapiecie. Dobra. Yy, następny pomysł. Wyścig. Rzecz jest bardzo prosta. O, będziemy was z tym Nowym Testamentem. Rzecz polega na tym, że ustawiamy dwa krzesła tutaj, dwa krzesła tam.
Szybciej.
O, i tu, na tamtym krześle dajemy. Poproszę cztery osoby tutaj i cztery do drugiego, dobra?
Ktoś, kto nie był przed chwilą, zapraszamy szybciutko. Fajna zabawa. Pouczająca przede wszystkim.
Króciutko. Nie jest nic skomplikowanego do zrobienia, nie musicie się bać, jest naprawdę proste. O, są cztery? Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. W porządku. Dobra. I może wujcio Zbysio też pójdzie, żeby było... Nie, tam, tam, słuchajcie, tam się ustawiamy, dobra?
Za tamtym krzesłem się ustawiamy o dwie osoby i jeszcze, jeszcze wiecie co jeszcze nam trzeba? Jednej tam i dwóch tutaj, dobra? Ktokolwiek, słuchajcie, strasznie jest proste. To jest tylko, żebyśmy... Tu, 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 okej, dobra?
Do nas wszystkich, do nas.
Jeszcze tu, o, dobra, już dziewczyny idą. Tu jeszcze jest jedna osoba i tu jeszcze dwie osoby, dobra? Jeszcze jedna jest potrzebna.
Ile potrzeby w sumie pięć?
Tam, tu i tutaj jeszcze jedna. Po cztery osoby za każdym krzesłem.
Dobra.
Tu, tu, chodź, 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 jest okej.
I jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Dobra? Jeszcze jedna. Jeszcze jedna osoba. Jeszcze jedna, dobra, dzięki. Teraz słuchajcie, rzecz polega na tym, że na trzy cztery wydajecie komendę i teraz tak, po kolei lecą bardzo proste wyścigi. Biorą karteczkę i kładą na tamtym krześle, jeszcze nie było trzy cztery.
Ale demonstracja.
To jest przećwiczenie zabawy, to jest demonstracja bardzo dobra i właśnie to jest dobre, żeby przećwiczyć z dzieciakami zabawę, szczególnie jak to są młodsze dzieci. Yy, kładą na tym krześle i jak już cała drużyna, już wszystkie kartki są przeniesione, to wtedy przed krzesłem na podłodze układają je w kolejności występowania tych ksiąg w Nowym Testamencie. Która grupa będzie pierwsza gotowa, podnosi ręce i ta wygrywa. To uwaga, trzy, cztery, start! Hop, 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 dziewczyny szybciutko przynoszą karteczki. Już tak, bardzo dobrze, następna, następne. Dobra, a wy już możecie rozmyślać. Jak już to macie, to co macie, dobra, w porządku, następna osoba i szybko zaczynacie już układać na podłodze, tak, układamy na podłodze w kolejności występowania, która drużyna, technika układania nieważna, kto jest gotowy?
Razem.
E, grupa tamta była pierwsza, ale nie podniosła rąk, uznajemy razem, dobra? <laughs> Dziękuję wam bardzo, można zostać, bardzo dziękuję. Bardzo prościutkie. Słuchajcie, niektóre te zabawy są proste, niektóre są troszeczkę trudniejsze. Ta odszukaj księgi w Biblii jest bardzo prosta. Dzieciaki, yy, ale jeżeli już dzieci potrafią szukać. Znowu dzieci losują z którąkolwiek torebkę, jak zdecydujecie. Ro- losują po jednej księdze, wszyscy losują kartkę i na trzy cztery muszą tą kartkę włożyć w Biblii w miejscu, gdzie ta księga, którą mają napisaną, się zaczyna. Zrozumiałe? Zrozumiałe. Można to zrobić też w formie konkursu, kto pierwszy znajdzie swoją księgę, wstaje, nie? Także to już technika, słuchajcie, to co my tutaj robimy, ja może jeszcze o zegarek poproszę. To co my, słuchajcie, tutaj robimy, to to jest pewne tylko takie, wiecie, takie pewne pomysły, ale wy sobie to rozwińcie. Znajdź drugą połowę. Nie lubię tej zabawy. Powiem wam dlaczego. Dzieci ją lubią, a ja jej nie lubię, bo muszę robić na nowo kartki, bo tych mi szkoda. Bo chodzi o to, że, <laughs> że każdą księgę, każdą, którą nazwiecie, trzeba rozciąć na dwie części. I wybieram na przykład, biorę pięć, sześć ksiąg z Biblii, w zależności ile mam dzieciaków. To znaczy, że będę miała dwanaście połówek, tak?
Biorę je do ręki, wyrzucam do góry, spadają na podłogę, dzieci na trzy cztery, każde podnosi swoją połowę i musi znaleźć swoją drugą część na tej kartce, żeby powstała nazwa księgi. I stoją parami zestawionymi tymi kartonikami razem. Myślę, że to jest zrozumiałe, że nie muszę tłumaczyć. Następna zabawa, słuchajcie, w której księdze czytamy o. Możecie wymieniać te osoby, możecie też pokazywać nazwy osób, nie? No to uwaga, ja zaczynam, wy mi mówicie, w której księdze, a ja mówię. W której księdze czytamy o Achanie? Jozue, brawo. W której księdze czytamy o Samsonie? Sędziów, super. W której księdze czytamy o Goliacie? Która? Pierwsza, brawo. W której księdze czytamy o Noemi? W której księdze czytamy o Korneliuszu? W której księdze czytamy o Jairze? Która? Nie, w trzech. W których? Mateusz, Marek, Łukasz, brawo! No i tak się możecie dalej bawić. W zależności od poziomu wiedzy dzieci, bo to też, tu, tu uderzamy też w wiedzę biblijną, ale żeby dzieci miały też pewną, słuchajcie, dla nastolatków to idziemy już potem wyższa półka. Na przykład, w której księdze znajdę przypowieść o, albo gdzie jest historia o, albo w której księdze jest werset i mówicie, wiecie, to już są wyższe półki, nie? Jak, jak jest większa znajomość Słowa Bożego. Tu macie pewną podstawę, którą potem możecie rozwijać w zależności od grupy wiekowej, z którą pracujecie. I wreszcie, słuchajcie, macie zabawę w miecz, poproszę.
Jak ktoś zna, niech nie przeszkadza. <laughs> Ale wielu tej zabawy nie zna. Rzecz polega na tym, żeby w szybki sposób młodzież, nastolatki szczególnie, mogli szukać adresów w Księdze Biblii. No i rzecz polega na tym, to jest nasz miecz, Słowo Boże, tak, miecz Ducha Świętego. Chowamy wszyscy, przygotowani jesteśmy do boju, praworęczni w ten sposób, leworęczni oczywiście w ten sposób. I ja najpierw podam odnośnik, a na hasło do boju wszyscy wyciągają mieczek od przygotowany, szukają, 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 kto pierwszy znajdzie, wstaje na głos, czyta znaleziony werset. Powtarzam, czyli miecz musi być schowany, praworęczni, leworęczni. Na hasło do boju szukamy podanego przeze mnie wcześniej odnośnika. Także spróbujemy, to będzie wszystko jasne, ok? Gotowi jesteście? Rzymian siedemnaście, jeden, do boju! Do boju! Kto to powiedział?
<laughs>
Bardzo dobrze. <laughs> Dobra.
Nie ma Rzymian siedemnaście.
Próbujemy jeszcze raz, ale wiecie, tak chcemy się wykazać, że szukamy czegoś, czego nie ma. No dobra, fajnie.